Przy Długim Targu 44, w centrum Starego Miasta Gdańska, usytuowany jest jeden z najbardziej charakterystycznych zabytkowych obiektów Grodu nad Motławą, Dwór Artusa. Dawniej było to miejsce spotkań kupców, ośrodek życia towarzyskiego, później mieściła się tam giełda, a obecnie jest to oddział Muzeum Historycznego Miasta Gdańska. Dzięki uprzejmości kierownictwa i pracowników tej placówki będzie możliwość pokazania nie tylko bogactwa pamiątek świadczących o wyjątkowym charakterze tego miejsca, ale także sali, której ekspozycja przybliża współczesnym etos rycerstwa.
Znajdujemy się w sali rycerskiej Dworu Artusa. Mało kto wie, że Dwór Artusa to nie tylko wielka hala, nie tylko piękne wnętrza sieni, sieni gdańskiej, sieni ekonomistów, ale również właśnie rycerska sala. Sala, która nawiązuje do tradycji arturiańskich, związanych bardzo, bardzo z dworem Artusa właśnie. W sali rycerskiej nie mamy eksponatów sensu stricto. Mamy za to bardzo wierne repliki, które wzorowane są na tych oryginalnych średniowiecznych przedmiotach, broni, strojach i innych. Staramy się tutaj opowiedzieć pewną historię, historię średniowiecza i historię króla Artura. Począwszy od historii średniowiecza, staram się przedstawić to polskie rycerstwo między X a XV wiekiem. Sala rycerska oczywiście cały czas się rozwija, nie wszystko jest dokończone, jest to projekt obliczony na lata, ale już kilkoma bardzo ciekawymi rzeczami możemy się pochwalić, takimi jak na przykład odwzorowane postacie z X-XI wieku. Tutaj mamy woja, drużynnika Bolesława Chrobrego, z stroju z X, XI, może początków XII wieku. Wszystkie te elementy, które tutaj widać, zrobione są z takich tkanin, z takich tworzyw, jakie były dostępne właśnie w danej epoce. Mamy wełnianą tunikę obszytą lnianymi takimi taśmami, do tego krajki tkane z wełnianych nici, skórzane sakwy obite mosiądzem, brązem, złotem, srebrem i innymi surowcami. Oczywiście te wszystkie kaletki nie są puste. Mamy tutaj różne ciekawe przedmioty, takie jak na przykład ten.
Jest to sakiewka skórzana, a w środku coś, co zawsze budzi ogromne zainteresowanie wszystkich zwiedzających. Otóż jest to taki przedmiot zrobiony z żelaza, przedmiot dość dziwnie wyglądający. Kiedy prowadzi się tutaj lekcje z dziećmi, to często mówią, że są to albo wąsy, albo okulary, a otóż nie, otóż jest to średniowieczna zapalniczka, która służyła do tego, aby dawniej wykrzesać ogień. Robiono to w ten sposób, że pocierano o taki łatwopalny kamień taką oto zapalniczką i krzeszono iskry. I to jest właśnie przykład tego, co staramy się w sali rycerskiej pokazać. Staramy się pokazać, jak dawniej w średniowieczu ludzie żyli, jak sobie radzili z rzeczywistością i jak starali się przetrwać takie codzienne wyzwania. Obok tego rosłego woja stoi sobie młody chłopiec, ponieważ sala rycerska przeznaczona jest w dużej mierze dla dzieci, dla młodzieży. I poprzez tego chłopca chcieliśmy pokazać, że dawniej dziecko miało ogromną, olbrzymią rolę. Ten chłopiec tak na oko wygląda na 12-13 lat, a jak widać już jest bardzo dobrze wyposażony, bardzo dobrze ubrany, bowiem nie byle jakiego ma ojca, a wojownika, drużynnika Bolesława Chrobrego. Ten chłopiec ma również bardzo bogate krajki, ozdobne, różne tutaj szlaczki na tych krajkach się znajdują. Ma piękną, obitą bardzo taką drogą w średniowieczu tkaniną, wełną, tkaną w jodełkę sakwę. W sakwie znajduje się oczywiście dodatkowa zapinka do płaszcza, ponieważ żadna sakwa tutaj nie jest pusta. Także wszystko tutaj wygląda jak należy. Ma kaptur, żeby nie było mu zimno, kiedy zastanie go na trakcie deszcz. Ma płaszcz, płaszcz spięty żelazną fibulą. Ma onuce, ma owijacze. Strój jest absolutnie kompletny. Dalej mamy broń. Broni mamy dużo na jednym stojaku, na drugim stojaku. Przeróżne rodzaje broni, począwszy od takich drobnych sztyletów, pięknie wyszlifowanych, pięknie wykonanych, ostrych, kutych, a skończywszy na takich większych odrobinę zabawkach, jak ten długi miecz, sięgający prawie do mostka, dość ciężki, dość nieporęczny, ale będący dokładną repliką takiego miecza średniowiecznego. Oprócz tego mamy też nietypowe rodzaje broni, takie, które z mieczem wiele wspólnego nie mają, ale w średniowieczu również występowały. Takie jak na przykład korbacz, bardzo ciekawa broń i bardzo lubiana przez wszystkie dzieci, które przychodzą do nas tutaj na lekcję, jako że jest najcięższa i najbardziej taka działająca na wyobraźnię. No i jedna chyba z najpopularniejszych rodzajów Broni, czyli topory. Dwa mamy tutaj topory, jeden cięższy, jeden lżejszy. Ten cięższy raczej XIV-XV wieczny, ten lżejszy, wcześniejszy z X-XI wieku. Oczywiście repliki. Oprócz tego mamy zawieszoną kolczugę zrobioną z takich malutkich żelaznych kółeczek. Tutaj mamy hełm, saladę późnośredniowieczną, tutaj hełm turniejowy i takie dłuższe drzewce, halabardę i berdysz. No i tutaj zaplątała nam się taka płytowa rękawica, która do czynienia krzywdy raczej nie służyła, chociaż mogła, ale przede wszystkim miała chronić dłoń człowieka, który miał ją na sobie. Ten stół, przy którym teraz sobie siedzę, to jest stół bardzo wyjątkowy, bowiem on jest dokładną repliką stołu, który znajduje się w Winchester w Anglii. Ten stół oryginalny jest odrobinę większy, ponieważ jego średnica ma 5 metrów i nie stoi, a wisi. Wisi na ścianie w Winchester w takiej wielkiej katedrze. Nasz stół jest jego dokładną repliką, jak zostało już powiedziane, i wszystko wygląda identycznie jak właśnie w tym oryginale. Na brzegach znajdują się takie dziwne napisy. To są imiona rycerzy, którzy siedzieli w danym miejscu, począwszy od Galahada, skończywszy na Mordredzie. Tutaj, w tym miejscu, w którym siedzę ja, siadywał nie kto inny jak król Artur, czyli ten, który za budowę tego stołu odpowiadał. Ten okrągły stół znajduje się w sali rycerskiej nieprzypadkowo, bowiem oprócz tego, że chcemy opowiadać o rycerstwie polskim, o rycerstwie w ogóle, to również pragniemy nawiązywać do arturiańskich tradycji dworu Artusa, ponieważ Artus to inaczej król Artur. Jest to łacińska wersja imienia tego legendarnego władcy Brytanii. I właśnie ten stół jest takim najbardziej widocznym elementem, który do jego legend nawiązuje. Na środku napisana jest bardzo taka znamienna sentencja, że jest to stół króla Artura i jego wiernych rycerzy po staroangielsku. Znajdujemy się obecnie przy replice zbroi, która oryginalnie datowana byłaby na początek XV wieku, czyli na czas wielkiej, chyba największej w historii Polski bitwy pod Grunwaldem. Ta zbroja pokazuje bardzo dobrze, jak chroniony był XV-wieczny rycerz. I począwszy od dołu, posiadał on takie oto metalowe osłony łydek, bardzo dobrze wyprofilowane, dostosowane do kształtu nogi, zapinane na skórzane paski.
Dalej chroniły go takie zbrojnikowe osłony ud i kolan, które nakładano w ten sposób na nogę. One nie ograniczały w żadnej mierze ruchów rycerza, ponieważ bez problemu można było w nich wykonywać właściwie pełen zakres poruszeń nogą, stawami, a przy tym świetnie chroniły zarówno udo, jak i kolano, jak i, co ważne, bok kolana, czyli te elementy ciała, które są najbardziej narażone na ciosy mieczem, włócznią, toporem czy innym narzędziem służącym do robienia rycerzowi krzywdy. Dalej znajdowała się przeszywanica, czyli taki pikowany element, bardzo gruba kurtka, która chroniła rycerza przed działaniem nie tylko wroga, ale też samej zbroi, bowiem zbroja, jako że zrobiona była z metalu, bardzo często ocierała się o ciało, zostawiała różne rany na ciele gołym. Dlatego też trzeba było zastosować taką kurtkę, taką przeszywanicę, która wypełniona była lnem i chroniła ciało przed zgubnym skutkiem konstrukcji zbroi. Dalej mamy ręce, łokcie i osłona przedramienia. Tak sama konstrukcja jak w przypadku łydek i zbrojników na uda. No i kolejne rękawice, tym razem troszkę większe, troszkę lepiej uszyte, bowiem ten komplet należał do rycerza bardzo bogatego. No i element chyba najciekawszy, czyli rycerski hełm. Ten konkretny jest o tyle ciekawy, że skonstruowany jest na podobieństwo pyska kreta i tak też się nazywa. Zasłona, którą tutaj widać, nazywana jest krecim pyskiem, jest odczepiana od całości w ten sposób. Z hełmu można korzystać również bez zasłony. Wtedy taki hełm nazywamy łebką. Tutaj bardzo ciekawie na boku widać takie zaczepy. Do tych zaczepów domocowywana była kolcza podwieszka, zrobiona z takich kółeczek jak tutaj albo tutaj można zobaczyć. To chroniło ramiona rycerza, szyję i troszkę jeszcze bicepsy. To nie jest wszystko, o czym można powiedzieć, jeśli chodzi o salę rycerską. Znajduje się tutaj bardzo wiele różnych ciekawych przedmiotów, ciekawych elementów opancerzenia, ciekawej broni, do której obejrzenia serdecznie wszystkich chętnych zapraszam. Dwór Artusa nad Wielką Halą. Do zobaczenia.